Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam pewnego kolegi ze Stanów, a konkretnie jest to nóż firmy Spyderco, model Civilian G dziesięć Black. Z tego co doczytałem się, to nóż został nóż został. Agencje rządowe zgłosiły się do firmy Spyderco w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, o ile się nie mylę, z wnioskiem o stworzenie noża dla funkcjonariuszy służb rządowych, którzy pracują w cywilu, o narzędzie do samoobrony. I tak oto powstał właśnie model Civilian. Świetny nóż, ale szczerze mówiąc do użytku codziennego no średni, ze względu na ząbkowane ostrze średnio można nim pracować. Głównie właśnie został stworzony do samoobrony. Sądzę, że tylko do, do tego jest, do tego może nam się przydać. Rękojeść, jak sama nazwa modelu wskazuje, jest stworzona z materiału G dziesięć, bardzo odpornego, świetnie trzyma się dłoń na nim. Ostrze, szlif wklęsły, ząbkowane na całej długości. Długość ostrza to dziesięć przecinek pięć centymetra, grubość trzy przecinek dwa milimetra. Długość całkowita noża to dwadzieścia trzy przecinek trzy centymetra. Po złożeniu całość trzynaście przecinek dwa. Coś od siebie więcej, co mogę dodać? Uważam, że idealny nóż dla służb ratunkowych, naprawdę. Ze względu na ząbkowane ostrze można szybko przeciąć jakiegokolwiek sznur, linę, materiał dość gruby. Dlatego y, bardzo polecam takiemu typowi właśnie y, pracy, jak strażak czy, czy policjant do samoobrony, idealny nóż. Tyle na ten temat. Udało mi się jeszcze, co mogę dodać, znaleźć na eBayu, z tego co się doczytałem, starszego brata Właśnie Civilian z ostrzem bez ząbków. Parametry te same, jedynie jest inne ostrze. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.